Ale wrogowie rosną.
Witam wszystkich, ja jestem Ballanar, to jest Ballanar Gaming Site i rozpoczynamy kolejny odcinek z serii Diablo 3 Reaper of Souls. Dzisiaj zajmiemy się oczywiście ostatnim bossem, czyli Maltaelem. Zobaczymy, jak nam pójdzie, wybraliśmy udrękę 1. Ciekawe, czy nas położy, czy może właśnie wręcz przeciwnie, to my położymy jego. Ogólnie wiadomo, że Maltael, jak i w ogóle reszta mobów, bossów są bardzo trudni na 70, więc może być różnie, może być tak, że od razu padnę, a może być tak, że to my go pociśniemy i będzie cacy. No na razie jestem w takim jakimś safe poincie. Nie jest źle. Ach, te chmurki szarpią, widzę. Dzik, podtankuj go, o właśnie. Nie wiem, czy on się za dzika wziął, czy za kogoś tam. Ale... No widzę, że Maltael ma tu bardzo duże rezy. <clears throat> Bo nie wchodzi mu taki DPS jak zwykłym mobom. Chociaż... No nie, no na pewno jest mniejszy. Bo nie wszystkie krytyki wchodzą w takich pięknych wartościach. Oj, what the fuck. Zaraz tu panią podniosę, Alicję. Kurwa. Wstawaj, wstawaj.
Muszę zaczekać.
Kurwa, nie podniosę jej, o. Poleże się pisze przez rzecz kropką. O. <laughs> Oj, kto aha, dobra. No nie, to nie będę tutaj podnosił chłopaka, jak ma 68. Bo szkoda, żebym tu ja zginął niepotrzebnie, a dwójka tanków powolnych może mnie nie zdążyć podnieść.
Uwolnij się od zła. Musisz jedynie umrzeć.
No nie, Alicja, trzymaj się. Tu widzę, że kolega daje sobie radę.
Jakoś schodzi ten Maltael. No jak widzimy, zeszła mu tam 1/4 właśnie.
Śmierć jest poza twoim zasięgiem.
No i zajebiście, myślałem, że nas położy z miejsca.
Koniec jest nieuchronny.
No, ktoś go tam jednak podniósł, widzę. Gdzie on jest? What the fuck? Dobra, ja też mam zabawki w zanadrzu.
Uwolni cię od cierpienia.
Poczuj zemstę. <laughs> Zajebistość ta zemsta. Bardzo dużo mu zeszło. To naprawdę bardzo dużo było.
Twój świat umiera.
No i cóż, z tego co widzę, to...
Nie ma co ratować.
Kurde, jak mogą teraz się pytać o itemy? Wymieniam se? No ale dobra, w każdym razie... Widać, że na Demon Hunterze wystarczy tutaj odpowiednio z dystansem przyjąć Maltaela. Można go stankować troszeczkę dzikiem, jeśli mamy ku temu okazję.
Ma innego wyjścia.
A jak widzimy, że rozkłada nam tutaj, o kurde, tutaj dosyć mocne moby przyzwał. O tak, te z błyskawicami są mocne. Jak widzimy, że strzela tymi pociskami dookoła, to są martwe punkty, w których po prostu nie ma tych pocisków, tak? To możemy znaleźć taką malutką szczelinę i jakoś damy radę.
Już więcej nie
Jeśli chodzi właśnie o podnoszenie postaci, tak jak widzieliście, trzeba bardzo uważać. Kto ma, niech używa zemsty. Zemsta często, no cóż, fakt, że ma wysoki cooldown, ale jak widzicie, pomoże nam w podniesieniu przyjaciela, bo zemsta jest odporna na jakieś cooldowny, ogłuszenia i odtrącenia. Na zamrożenie jest tak samo odporna. Więc możemy ją odpalić, jeśli wiemy, że to nie skończy się naszą śmiercią. Ja troszeczkę tu zaryzykowałem, ale było warto, bo widzicie, już się nam tutaj towarzyszka, czy towarzysz, nie wiem kim on gra. Widzę, że się trzymają ładnie.
Twój czas się skończył, Nefalemie.
Kurwa, gdzie on jest? Tutaj. Oj, to widzę jest mocne u niego. Ale dobra, mamy skrzydła cieni. Moc cieni znaczy się. Która odzyskuje nam punkty życia przy trafieniu. Na 70 levelu, tak jak już tłumaczyłem to w poprzednim odcinku, czy tam dwa odcinki temu, przydaje się to i to bardzo. No nie, no nie łaźcie przez te chmury. A wstawaj, chłopie, co się będziesz. Zajebiście, ubijemy go z palcem w dupie.
Ostatecznie wszyscy kłaniają się.
Oj, wszedłem w to. Co on podszedł do niego? A nie, bo on wszedł w tą chmurę, no to tak, na tym levelu mógł paść, to spokojnie rozgrzeszamy kolegę. Nie no, nie chcę tutaj na nikogo narzekać, przecież i tak niezły hardcore z niego, że się porwał tutaj na 68 levelu dopiero. Niewyekspowany, niewylewelowany, niewyboostowany na girze. Kurwa, było blisko. Dobra, mamy furię, to ciśniemy. Podejdziemy trochę bliżej. O, idealnie, tu nam się sam przybliżył do nas. Life on hit.
Śmierć pochłonie wszystko.
Dzięki, sam do mnie podszedł.
Za mało dyscypliny.
Nie podnoś. Dobra, nie podnoszę cię przecież. Aha, tam się sami podnoszą. Potrzebujemy kuli zdrowia. A nie, ja mam już potkę możliwą do pobrania. Oj, zdenerwował się, chyba już ma jakiegoś rage'a czy coś.
Kłaniają się śmierci.
Ostatecznie wszyscy kłaniają się śmierci, powiadasz, dobra. No jak nie podnoś, stary, no. Aż się prosisz o podnoszenie. Kurde, już za dużo jest tych chmur, widać, że go strasznie długo sieczemy. Ale Enrage się chyba włącza dopiero przy jakiś T1, znaczy nie, właśnie powyżej T1, to jakieś T3, T2, co najmniej.
Ostatecznie
No nie, ja tam nie przejdę za bardzo, chociaż tu.
śmierci.
Aż tego nasrał. Tankuj dzik, tankuj. No nie, szkoda dzika.
O, widzicie, ominęliśmy to. Nie dostaliśmy tymi skrzydłami jego, czy co to tokolwiek było.
Ostatecznie kłaniają się śmierci.
O, mamy furię. To zejdzie mu nie mało. No nie mogę zmarnować takiej furii. Znaczy furii, no... Zemsty. Fuck, mocne to jest. Trochę zmarnowałem jednak, ale nie aż tak. Dobra, to nie jest... Tego nie podnosić mieliśmy.
Ostatecznie
Już spoko, Alicja, zaraz cię podniesiemy. Podniesiesz ją tam? Podniesiesz chyba. Widzę, że próbuję. Tam nie ma już życia, tak? Okej, ja tu jakieś wydobyłem. Na prawo, stary, na prawo ją.
się skończył.
O, tak. Nie, dobra, nie dam rady.
Ulecz mnie. Muszę zaczekać.
Padnę. Oj, jest blisko, jest blisko. No, błagam. Kurna. Uff. Jest. Zajebiście.
Ostatecznie wszyscy kłaniają się śmierci.
Okej, widzę, że tu go depsujemy. Bardzo chętnie bym ją podniósł, ale nie mogę. Dobra, teraz mogę. No jak to nie podniosłem jej?
Nie wszyscy kłaniają się śmierci.
Kurwa. Podniosłem ją, zajebiście. O, i tak zaraz padnie chyba. Nie, nie padła. Dobrze, jest dobrze. Oj, żebym ja nie... Zajebiście, zaraz padnę. No, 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 come on. Działaj, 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 działaj. Jest potka.
Niestety nie mogę.
Śmierć.
Nie będę się teraz poświęcał za bardzo, bo jak dostanę, to... Zajebiście. Pod koniec, kurna.
Ostatecznie
Dawać go, dawać, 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 padnie gnój. Bez zgonu bym go zabił.
Dobra, mamy to, mamy na T1. Super. Udało nam się w trójkę. No i super. Mieliśmy czteroosobowy skład, więc naprawdę był mocny ten Maltael. Udało nam się go zabić w trójkę. Z czego sami widzieliście, ja umarłem dosłownie już na fuksa. Więc naprawdę ja się cieszę. Dzięki wam za uwagę. No właśnie, tak jak napisałem. Dzięki i narka, trzymajcie się do następnego razu. Heja.